Witam Was serdecznie, ja nazywam się Piotr Pochopień i wędruję po Beskidzie Żywieckim. Tym razem dotarłem do skansenu w Sidzinie Muzeum Kultury Ludowej. Właśnie tutaj, na terenie tego skansenu, odnajdziemy stare budynki oraz obiekty gospodarcze. Zobaczmy, co tutaj jest. W skansenie znajdują się również pewne budynki gospodarcze, na przykład młyn, kuźnia czy też spichlerz. Obecnie w spichlerzu jest Izba Pamięci Narodowej, która dokumentuje kampanię wrześniową 1939 roku na tym terenie oraz działania wojenne. Jednym z obiektów na terenie skansenu jest dzwonnica loretańska, która pochodzi z 1937 roku. Jest ona konstrukcji zrębowo-słupowej. Wokół skansenu zobaczymy rzeźby dłuta lokalnego artysty ukazujące postacie legend i baśni regionu Babiej Góry. Na przykład płanetnika, który włada chmurami i deszczem, a którego miały odganiać dzwonnice loretańskie. Atrakcją skansenu są również imprezy plenerowe, które są organizowane na jego terenie. Mam nadzieję, że znajdziecie czas i odwiedzicie to piękne i urokliwe miejsce. Do zobaczenia znowu. Cześć!